Cześć, niedawno stuknęły mi cztery lata od mojej pierwszej sprzedaży na Amazonie K D P. Dokładnie trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zamieściłam post na grupie odnośnie K D P, w której byłam, że po dwóch tygodniach od zaczęcia przygody z K D P sprzedały mi się organicznie dwa pierwsze produkty. Aż mi się łezka w oku kręci, po prostu jak sobie myślę o tych czterech latach, o tej szalonej podróży, którą przebyłam właśnie od tych pierwszych sprzedaży. Te pierwsze sprzedaże zawsze są niezapomniane, więc jeżeli jeszcze są przed Tobą, to zobaczysz, jakie to uczucie. W każdym razie zebrałam dzisiaj cztery brutalne takie prawdy, lekcje, e, po tych moich czterech latach, e, publikowania na K D P, które chciałabym wiedzieć wtedy, kiedy zaczynałam, więc mam nadzieję, że te informacje będą dla Ciebie przydatne. Pamiętaj, że to są moje subiektywne, e, rzeczy, więc zapraszam, jeżeli Ciebie to interesuje. Pierwsza lekcja. Zrozumienie tego, jak działa platforma Amazon, to jest klucz do sukcesu. Mi dosyć szybko przyszły właśnie te pierwsze sprzedaże, a później kolejne. E, niedługo później miałam naprawdę świetne, świetne wyniki wielkanocne, w czasie której zarobiłam ponad sto trzydzieści siedem tysięcy złotych, jeżeli dobrze pamiętam. E, I było to wynikiem tego, że wcześniej pracowałam w firmie, która handlowała na Amazonie. Była to firma amerykańska, pracowałam tutaj w Polsce, w polskim ich biurze i byłam odpowiedzialna właśnie za sprzedaż i wprowadzanie nowych produktów na platformę Amazon. W związku z tym przeszłam szereg szkoleń, e, dzięki temu, że szef właśnie zainwestował w te, w te różne drogie zagraniczne szkolenia odnośnie Amazonu, aby zrozumieć to, jak dokładnie działa ta platforma. I zrozumienie tego, jak działa platforma Amazon, miało bezpośrednie przełożenie w tamtej firmie, miało bezpośrednie przełożenie na to, co później się zadziało, kiedy zaczęłam publikować na Amazonie K D P. Więc to jest moim zdaniem w dalszym ciągu klucz do sukcesu. Trzeba pamiętać, że platforma cały czas się zmienia, algorytm cały czas się zmienia i właśnie, e, pozostawanie, e, na topie, jeżeli chodzi o wiedzę, e, o to, co się dzieje na Amazonie, jest mega, mega ważne, jeżeli publikujesz na Amazonie K D P czy sprzedajesz na Amazonie w innych modelach. Więc dokształcaj się. To, że oglądasz ten film, znaczy, że właśnie jesteś taką osobą, która chce wiedzieć więcej i chce się dokształcać. Używaj narzędzi do analizy, śledź trendy, które się dzieją na Amazonie, bądź na bieżąco z tym, co, y, jest wydawane ostatnio na Amazonie K D P. Niekoniecznie książki, na które są jakieś takie krótkie trendy, ale obserwując Amazon długofalowo, widać, jakie są takie ogólne trendy i które tematy po prostu mm, mają potencjał na to, żeby nie tylko być krótkofalowym trendem, ale żeby być na tej platformie Amazon i dobrze się sprzedawać przez długie lata. Ważny element to zrozumienie tego, że Amazon jest wyszukiwarką.
Po prostu, czyli S E O to jest kwestia optymalizacji właśnie pod wyszukiwarkę, zrozumienie tego, jak działa popyt i podaż na Amazonie, zrozumienie tego, jak działa sam algorytm. On się zmienia, on już nie jest aż tak sfokusowany na frazy kluczowe i S E O, natomiast dalej S E O się liczy oczywiście i trzeba je umieć, czyli trzeba dobrze wyszukiwać i dobierać frazy kluczowe pod wyszukiwarkę Amazonu, ale liczą się też teraz inne rzeczy. Film na temat zmian algorytmu Amazonu też y, niedługo pojawi się na platformie, więc koniecznie daj suba, łapkę w górę, żeby być na bieżąco. Lekcja numer dwa. Jakość i unikalność wygrywają z ilością. O co mi tutaj chodzi? Oczywiście Amazon to jest gra liczb. Warto jest publikować dosyć sporą liczbę, szczególnie na początku publikacji, aby przetestować, jak działa platforma, żeby przetestować i nauczyć się, które grupy docelowe są fajne, co się sprzedaje, w jakich też Ty formatach dobrze się czujesz i w tworzeniu jakich książek jak najbardziej. Ale nie kosztem jakości. Amazon teraz bardzo mocno stawia na jakość publikacji i potrafi odmówić publikacji książki, jeżeli stwierdzi, że może być ona rozczarowująca dla klientów. Więc przede wszystkim oczywiście jakość. Nie chodzi o wrzucanie setek książek, tylko o tworzenie publikacji, które będą się wyróżniać, które będą wartością dla klientów, po to, aby właśnie długofalowo zdobywać sprzedaże, a nie tylko w jakimś bardzo krótkim, ograniczonym okresie, bo później książka zdobędzie negatywne opinie. Zawsze to było moje postępowanie, tak w zasadzie nigdy nie wpadłam w pułapkę takiego publika- publikowania na hip, hop, hura, nie wiem, dziesięciu książek dziennie, nawet kiedy było to możliwe, bo teraz już można trzy dziennie publikować. Nigdy to jakoś nie był mój vibe, zawsze się starałam przykładać, tworzyć solidne publikacje, solidne jakościowo. Dlatego teraz mam na swoim koncie około dwieście pięćdziesiąt książek opublikowanych. Czasami widzę jakieś konta niektórych twórców, którzy mówią, że mają, nie wiem, jakieś szalone liczby typu tysiąc pięćset publikacji w dwa lata czy coś takiego. No, moim zdaniem nie tędy droga i, i nigdy tak nie wpadłam w pułapkę takiego myślenia, że, że trzeba strasznie dużo tych książek publikować. Oczywiście warto jest publikować regularnie, warto jest publikować po prostu i nie wyjść z takiej rutyny i z takiej wprawy w publikowaniu, natomiast no, nie iść w ilość, ale w jakość. Co tutaj ważne, warto jest też postawić na oryginalność, nie kopiować po prostu tych bestsellerów, które już istnieją, nic nie dodając od siebie, ale zawsze wnieść jakąś dodaną wartość dla klienta, tak zwany U S P, czyli Unique Selling Proposition. Warto jest postawić na jedną grupę docelową, zamiast publikować raz o gruszce, raz o pietruszce książki, dlatego że po prostu, y, można w ten sposób długofalowo zbudować stabilną markę, która będzie przynosiła stabilne dochody.
Oczywiście tutaj mała uwaga, na początku dla osób początkujących warto jest przetestować różne grupy docelowe, sprawdzić, w których Ty się czujesz najlepiej, które najlepiej konwertują jak najbardziej, szczególnie kiedy właśnie nie wiesz, od czego zacząć. Natomiast kiedy już się sytuacja ustabilizuje i zobaczysz, które, które książki konwertują najlepiej, no to warto się skupić właśnie na tej wybranej przez siebie grupie docelowej. Lekcja trzecia. Marketing jest niezbędny, a nie opcjonalny. Nie wiem dlaczego akurat w K D P pokutuje takie myślenie, że wystarczy publikować dużą ilość książek, one się same będą organicznie sprzedawać. Być może dlatego, że kiedyś tak było i kiedyś osoby, które uczyły o K D P, tak mówiły, że no wystarczy dużo publikować, nie wiem, różnego rodzaju rzeczy, one się będą sprzedawać. I faktycznie kiedyś był dużo, była dużo mniejsza podaż, dużo mniej osób na K D P publikowało, wystarczyło wrzucić cokolwiek lepszego niż zwykły prosty zeszyt, a miało się bardzo dużą szansę, że to się organicznie sprzeda. Stąd się wzięło takie przekonanie. Natomiast ja nie znam innej branży, nie znam, w której człowiek sobie myśli, że o, stworzę jakiś produkt i on się będzie sam sprzedawał. Jakby wyobrażasz sobie, nie wiem, jakiegoś producenta paluszków, który wchodzi na rynek w ogóle nowego, wymyślił sobie, że będzie produkował paluszki i po prostu je wyprodukował i myśli, że się będą same sprzedawać, że nie trzeba robić żadnego marketingu. No nie, nie znam. Jakby powiedzielibyśmy, że taki człowiek jest taki trochę stuknięty, jeżeli by tak myślał, a niektórzy ludzie myślą, że to jest takie proste, że wystarczy wrzucić produkt na K D P i on się będzie sprzedawał. I teraz, żeby mnie nikt źle nie zrozumiał, bywa tak i zdarza się dalej, że można organicznie na K D P zarabiać, jeżeli dobrze się książkę zoptymalizuje. Bywa, że algorytm ją pochwyci i gdzieś tam wyżej wybija. Jak najbardziej się to zdarza, natomiast liczenie tylko na to, że tym się zajmie Amazon sprzedażą naszej książki, no jest takie moim zdaniem niezbyt rozsądne i ten marketing według mnie to jest konieczność, a nie jakiś opcjonalny dodatek. Moim zdaniem warto jest podjąć taką postawę proaktywną. Teraz dam Ci kilka propozycji na marketing. Marketing książki na K D P można podzielić na płatny i na darmowy. Tyle, że darmowy z taką gwiazdką, bo jeżeli nie masz pieniędzy, aby za coś zapłacić, no to płacisz wtedy swoim czasem i swoją energią. Więc taki darmowy jest oczywiście w cudzysłowie. Jeżeli chodzi o marketing płatny, wrzucam Ci kilka pomysłów. Amazon Ads, reklamy na innych mediach społecznościowych. Są też płatne newslettery, na przykład BookBub czy Bargain Booksy, to są takie największe newslettery. Możesz podjąć współpracę z influencerami, możesz reklamować się na blogach i portalach książkowych, tak? Dużo jest pomysłów na to, jeżeli masz pieniądze, w jaki sposób można wypromować swoją książkę. Jeżeli chodzi o sposoby bezpłatne, wrzucę Ci kilka pomysłów. Darmowe, A plus content, czyli za darmo możesz opublikować A plus content, co pozytywnie przekłada się na konwersję sprzedażową książek.
Kolejna kwestia, promocje e-booków na Amazonie K D P darmowe, w których możesz wziąć udział. Jeżeli publikujesz książki high content lub medium content, które możesz również sprzedawać jako e-booki, czyli nie są do uzupełnienia, krótko mówiąc, to możesz, y, Amazon oferuje takie narzędzia jak, e, K D P Select, e, Kindle Unlimited czy mm, K D P Countdown Deals, które właśnie służą promocji e-booków. Możesz o nich poczytać sobie bez problemu właśnie w e, regulaminie Amazonu K D P, na czym te promocje polegają i z nich po prostu skorzystać. Kolejny pomysł to jest zbudowanie, zbudowanie swojej listy mailingowej, czyli możesz w swoich książkach zamieszczać jakieś, e, dodatkowe bonusy, chociażby do pobrania w zamian za, e, udostępnienie swojego e-maila i w ten sposób budować listy i taki marketing, e, przy okazji, e, sprzedaży swoich książek robić. Możesz oczywiście założyć blog. E, nie jest to może darmowe, ale bardzo niskokosztowe, bo naprawdę bardzo tanio można sobie kupić domenę i założyć bloga w dzisiejszych czasach, na którym będziesz mógł promować swoje książki. Możesz założyć social media. Oczywiście na TikToku książki to jest ogromna, ogromna nisza. Nazywa się BookTok i po prostu, um, jest to chyba największa nisza, jeżeli chodzi o content na TikToku, przynajmniej jedna z największych, y, i tam, y, rozbudowywać swoje konto. Inne s-, e, media społecznościowe, takie jak Pinterest chociażby, takie jak Instagram, Facebook oczywiście jak najbardziej wchodzą w grę. Trzeba na to poświęcić czas. Tutaj musisz to wiedzieć, że zbudowanie takiego prężnie, fajnie działającego konta na pewno zajmie kilka miesięcy. Możesz udzielać się na grupach facebookowych, możesz się udzielać na forach takich jak Quora czy Reddit, które są bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych, czy na Twitterze, e, w danym temacie. I, em, kiedy staniesz się takim użytecznym członkiem danej społeczności, możesz próbować gdzieś tam, e, delikatnie swoje książki reklamować. Czwarta brutalna lekcja Amazon K D P to jest gra długoterminowa i warto na taką grę długoterminową się przygotować. Jeżeli szukasz, em, sposobu na szybki zarobek, no to nie jest, nie jest Amazon K D P zdecydowanie takim sposobem, nie uważam, żeby tak było. Samo nauczenie się tego, jak to wszystko działa, e, zajmuje czas, em, samo tworzenie produktów zajmuje czas, e, marketing zajmuje czas. Jeżeli chcesz zbudować silną markę, to nie jest taki sposób na to, żeby po prostu stać się bogatym z dnia na dzień czy z miesiąca na miesiąc, ale po prostu droga, dzięki której można miesiąc po miesiącu stabilnie rozbudowywać swój przychód. Trwały sukces na Amazonie K D P wymaga cierpliwości, testowania nowych nisz i dostosowywania swoich strategii i ciągłego uczenia się, ponieważ Amazon K D P ciągle się zmienia. Więc tutaj taka rada: analizuj dane, poprawiaj książki, buduj portfolio, zamiast rezygnować po pierwszych trudnościach. Pamiętaj o tym, że Amazon to gra liczb, czyli też liczy się oczywiście przede wszystkim jakość publikacji, ale też to, aby to robić regularnie i stale. A jeżeli chcesz wiedzieć, jakie są składniki na sukces na Amazonie K D P, to koniecznie kliknij w ten filmik.